Cześć, witam na kanale Luz Chemia. Dzisiaj zajmiemy się tematem wodorotlenków. Na końcu filmiku czeka na Was zadanie do samodzielnego rozwiązania, żebyście mogli sprawdzić się w tym temacie. Nie przedłużając, zaczynajmy. Wodorotlenki są to związki chemiczne o budowie jonowej. Nie tak jak w przypadku kwasów jest to budowa kowalencyjna, tutaj mamy budowę jonową. Składają się one z kationów metali i anionów wodorotlenkowych. Są to ciała stałe. Dopiero wodne roztwory wodorotlenków, czyli po rozpuszczeniu w wodzie, dają nam ciecze. Wzór ogólny wodorotlenków możemy przedstawić na trzy różne sposoby. Pierwszy jest najbardziej powszechny, ponieważ przedstawiają go we wszystkich książkach. Mamy tutaj M, czyli metal, ponieważ wodorotlenki to kationy metali oraz grupę wodorotlenkową, czyli O H. Stopień utlenienia O H to jest minus jeden. Metal może być na różnym stopniu utlenienia, zależy to od grupy, w której leży. Dla grup głównych pierwszej i drugiej będzie to odpowiednio plus pierwszy i plus drugi stopień utlenienia. W grupach od trzynastej do osiemnastej odejmujemy dziesięć, czyli na przykład dla glinu będzie to plus trzeci stopień utlenienia, ponieważ leży on w trzynastej grupie. Lecimy na krzyż, czyli jak metal jest na plus n tym stopniu utlenienia, to ta N leci za grupę O H. Możemy to też przedstawić na inne sposoby, ponieważ są to kationy metali oraz aniony wodorotlenkowe, to możemy to przedstawić w postaci M N plus, czyli ładunek jonu tego metalu oraz taki, jaki mamy ładunek, tyle jest grup wodorotlenkowych. Te dwa pierwsze wzory są uproszczone. Przedstawiają one nam stosunek metalu do grupy wodorotlenkowej. W tym trzecim to już jest inny wzór, który pokazuje nam, ile tak naprawdę mamy w tym metalu tych kationów i anionów. Jest to bardzo podobny wzór do tego drugiego, tylko dodajemy x oraz n razy x. Dlaczego? Dlatego, że na przykład jeśli mamy wodorotlenek, no nie wiem, chociażby glinu, to to nie znaczy, że mamy tam jeden glin i trzy aniony wodorotlenkowe. To znaczy, że w tym związku na jeden glin przypadają trzy aniony wodorotlenkowe. To nie znaczy, że tyle tam ich jest. Dobrze, przejdźmy do nazewnictwa. Aby nazwać jakiś wodorotlenek, dodajemy do nazwy wodorotlenek nazwę metalu, który tworzy ten związek. Ona jest w dopełniaczu. Dopełniaczu, czyli kogo czego, na przykład litu, sodu, potasu, magnezu i tak dalej. Pierwszy związek jest to C A O H dwa razy wzięte, więc będzie to odpowiednio wodorotlenek kogo czego wapnia. Następnie jest to C R O H trzy razy wzięte, czyli wodorotlenek chromu trzy. O co chodzi z tą trójką? Już tłumaczę. Dla grup głównych, czyli pierwsza i druga oraz trzynasta do osiemnasta, nie musimy podawać stopnia utlenienia. Jednakże w grupach pobocznych od trzeciej do dwunastej pierwiastki przyjmują różne stopnie utlenienia, Na przykład chrom jest to plus drugi oraz plus trzeci. Dlatego, aby rozróżnić te dwa wodorotlenki, ponieważ mamy zarówno wodorotlenek chromu trzy, jak i wodorotlenek chromu dwa, musimy podać stopień utlenienia w nazwie. Czytamy go ze wzoru, ponieważ tak jak już tłumaczyłem przed chwilą te wzory na tych tutaj przykładach, po prostu leci to na krzyż. Czyli ta trójka leci tutaj, w tym przypadku na odwrót, czyli chrom jest na plus trzecim stopniu utlenienia. Następny mamy A L O H trzy razy wzięte, czyli odpowiednio wodorotlenek glinu. Glin leży w trzynastej grupie, czyli jest to grupa główna, więc ma plus trzeci stopień utlenienia zawsze. Kolejny jest M N O H dwa razy wzięte, jest to wodorotlenek manganu dwa, ponieważ mangan leży w grupie pobocznej, więc należy podać jego stopień utlenienia. Lecimy dalej. Wodorotlenki możemy podzielić tak jak inne związki chemiczne ze względu na charakter. Mogą to być w tym przypadku wodorotlenki zasadowe lub amfoteryczne. Nie jest najgorzej, bo mamy tylko dwie grupy. Do wodorotlenków zasadowych zaliczamy standardowo wodorotlenki pierwszej i drugiej grupy, oczywiście bez wodorotlenku berylu, ponieważ on wykazuje inne właściwości, oraz odpowiednio wodorotlenki żelaza, wodorotlenek chromu dwa, uwaga dwa, oraz wodorotlenek manganu dwa. Do amfoterycznych zaliczamy wodorotlenek berylu, glinu, cynku dwa, miedzi dwa, chromu trzy, cyny dwa i ołowiu dwa. Wodorotlenki rozpuszczają się w wodzie, ale są to tylko wodorotlenki pierwszej i drugiej grupy, z wykluczeniem wodorotlenku berylu oraz wodorotlenku magnezu. I odpowiednio, jeżeli ten wodorotlenek, czyli ciało stałe, wrzucimy do wody, to uwolnią nam się kationy sodu oraz aniony wodorotlenkowe. I uwaga, nie możemy powiedzieć, że te aniony i kationy powstają, ponieważ te jony już tam były. Dlatego musimy powiedzieć po prostu, że struktura zostaje rozbita i się uwalniają. To jest bardzo ważne. Są takie pytania na maturze. Czy te jony powstają, czy nie? Jak dojdziemy do kwasów, to będę jeszcze mówił, ale już tutaj napomknę, że jeżeli mamy kwasy o budowie kowalencyjnej i wprowadzimy je do roztworu wodnego, to będziemy mieli kationy i aniony tych kwasów, ale wtedy już powstaną te jony. Tych rozpuszczalnych i nierozpuszczalnych nie musicie pamiętać, wystarczy tylko, żebyście sobie mniej więcej kojarzyli, bo wszystko na maturze oraz zarówno na sprawdzianie macie w tablicach rozpuszczalności. Co się rozpuszcza, a co nie. Musicie tylko pamiętać, co się stanie, kiedy wprowadzicie ten wodorotlenek do wody. Przejdźmy do reakcji wodorotlenków. Jak już mówiłem przy tlenkach, przy wodorkach, jeżeli coś jest zasadowego, to reaguje z kwasem, nie z zasadą. Natomiast jeśli coś jest kwasowego, to reaguje z zasadą, nie reaguje z kwasem. Dlatego, jeżeli mamy wodorotlenek zasadowy plus kwas, daje nam sól plus woda. Tak samo są inne związki. Chodzi o to po prostu, żeby była zasada plus kwas. Weźmy sobie jako pierwszy przykład wodorotlenek żelaza trzy plus kwas siarkowy sześć. I zgodnie z tą regułką musi nam powstać sól, czyli powstaje nam F E S O cztery. I teraz to nie są reakcje redoks. Żelazo było na plus trzecim stopniu utlenienia, bo ta trójka leci tutaj, a kwas siarkowy sześć to S O cztery jest na plus drugim. Czyli skoro to jest na plus drugim, a to jest na plus trzecim, to teraz dajemy na krzyż. Ta dwójka leci tutaj, czyli mamy F E dwa S O cztery, trzy razy wzięte. Plus. No i coś musimy jeszcze zrobić z tym wodorem, więc łączy się on w wodę. I uzgadniamy. Po stronie prawej mamy dwa żelaza, więc przed wodorotlenkiem żelaza trzy musimy wpisać dwójkę. Po stronie prawej mamy trzy siarczany sześć, więc musimy wpisać po stronie lewej trójkę przed kwasem siarkowym sześć. Teraz przejdźmy sobie do wodoru. Po lewej stronie mamy dwa razy trzy, czyli sześć, plus sześć to jest dwanaście. Tutaj mamy dwa, czyli na dwa, czyli sześć. Zawsze idźcie sobie w takiej kolejności, czyli od pierwiastków głównych, potem wodór, potem tlen. Ponieważ tlenu jest zawsze najwięcej, dlatego najciężej jest od niego zaczynać. I jeszcze teraz sobie szybko sprawdźmy. Po lewej stronie mamy z wodorotlenku żelaza tlenów mamy sześć, dwa razy trzy, plus dwanaście z kwasu siarkowego sześć, a po prawej stronie mamy trzy razy cztery z siarczanu sześć żelaza trzy, plus sześć atomów tlenu z wody, czyli się zgadza. Zazwyczaj proszę jeszcze o formę jonową pełną oraz formę jonową skróconą, dlatego zapiszemy sobie ją jeszcze. Jak przypominam, rozpisujemy tylko sole, które są rozpuszczalne w wodzie, mocne kwasy oraz wodorotlenki rozpuszczalne w wodzie. Sprawdzamy więc w tablicy rozpuszczalności, czy wodorotlenek żelaza trzy jest rozpuszczalny. Nie rozpuszcza się, więc przepisujemy. Będzie to dwa F E O H trzy razy wzięte plus kwas siarkowy sześć jest kwasem mocnym, więc dysocjuje. Mamy trzy razy dwa, czyli sześć H plus, plus trzy siarczany sześć, czyli trzy S O cztery dwa minus. Zachodzi reakcja i sprawdzamy, czy siarczan sześć żelaza trzy się rozpuszcza. Jest rozpuszczalny, więc piszemy, mamy dwa atomy żelaza, które są na plus trzecim stopniu, plus trzy siarczany sześć, które są na minus drugim stopniu. No i woda jest tlenkiem, więc przepisujemy. I skrócony zapis jonowy polega na tym, że skreślamy te jony, które powtarzają się po stronie prawej oraz lewej. W tym przypadku są to siarczany sześć i zostaje nam, że dwie cząsteczki wodorotlenku żelaza trzy plus kationy wodoru dają nam dwa atomy żelaza na plus trzecim plus sześć wód. I to jest reakcja zobojętniania, która po prostu polega na tym, że kationy wodoru plus grupy wodorotlenkowe dają nam wodę. W tym przypadku jest to bardziej złożone, ponieważ wodorotlenek żelaza się nie rozpuszcza. Zazwyczaj jest to tak, że jest H plus plus O H Daje nam H dwa O i to jest typowa reakcja zobojętniania. Następną reakcją jest wodorotlenek amfoteryczny plus kwas, daje nam sól plus woda, czyli de facto zachowuje się tak jak wodorotlenek zasadowy. To weźmy sobie jakiś przykład. No niech będzie wodorotlenek cynku, czyli Z N O H dwa razy wzięte, plus weźmy sobie znowu kwas siarkowy sześć. Zawsze bierzcie sobie kwasy, które nie są problemowe, czyli kwas siarkowy sześć, kwas solny na przykład. I daje nam Z N S O cztery plus H dwa O. W wodorotlenku wiemy, że cynk jest na plus drugim stopniu utlenienia, więc tutaj też musi być na plus drugim, a z poprzedniego zadania wiemy, że S O cztery jest na minus drugim, więc na krzyż się nam skraca, więc jest Z N S O cztery. I uzgadniamy, cynki po prawej i po lewej mamy jedne, S O cztery po lewej i po prawej mamy po jednym i wodory. Po lewej stronie mamy dwa z wodorotlenku oraz dwa z kwasu siarkowego sześć, po prawej mamy dwa, więc musimy pomnożyć razy dwa i tleny się również zgadzają. I znowu piszemy zapis jonowy. Jest to wodorotlenek cynku. Ogólnie wodorotlenki amfoteryczne się nie rozpuszczają w wodzie, więc przepisujemy. Kwas siarkowy jest kwasem mocnym, więc rozpisujemy. Z N S O cztery jest rozpuszczalne w wodzie, więc będzie to Z N dwa plus plus S O cztery dwa minus plus dwa H dwa O. Skracamy to, co się powtarza, czyli siarczany sześć i powstaje nam Z N O H dwa razy wzięte plus dwa H plus. Daje nam to Z N dwa plus plus dwa H dwa O. To również jest reakcja zobojętniania. I idziemy dalej. Trzecią reakcją wodorotlenków jest to wodorotlenek amfoteryczny plus zasada, daje nam związek koordynacyjny. Związki koordynacyjne dokładniej omawiam w moim filmiku właśnie o nich. Zachęcam do obejrzenia, link do karty w prawym górnym rogu. Weźmy sobie znowu ten wodorotlenek cynku, czyli Z N O H dwa razy wzięte. Podziałajmy na niego zasadą. Zawsze bierzcie zasadę sodową lub zasadę potasową, ponieważ są one bezproblemowe, tak samo jak kwas siarkowy sześć oraz kwas chlorowodorowy. I tutaj nie będę tego dokładniej omawiał, jak powstaje ten związek koordynacyjny. Pokrótce. Atom z zasady będzie kationem, następnie otwieramy nawias kwadratowy, cynk będzie jonem centralnym, grupa będzie O H i liczba koordynacyjna dla cynku jest równa cztery. I teraz całkowity ładunek anionu koordynacyjnego jest minus dwa, ponieważ O H jest na minus pierwszym razy cztery minus cztery, cynk jest na plus drugim, czyli plus dwa daje nam razem minus dwa, sód jest na plus pierwszym, dlatego żeby się wyrównało do zera musimy mieć dwa sody. I wpisujemy dwójkę przed N A O H, żeby nam się zgodziło wszystko. Następnie rozpisujemy. Będzie to Z N O H dwa razy wzięte, już wiemy, że się nie rozpuszcza. Zasada sodowa się rozpuszcza. Ogólnie sobie zapamiętajcie, że wodorotlenek sodu oraz wszystkie sole sodowe oraz potasowe są rozpuszczalne w wodzie, więc nie musimy nawet tego sprawdzać. Będzie to dwa N A plus plus dwa O H minus. Daje nam to dwa N A plus, ponieważ związki koordynacyjne są rozpuszczalne na ogół w wodzie, plus Z N O H cztery razy wzięte, dwa minus. Skreślamy to, co się powtarza, czyli kationy sodu i przepisujemy to, co nam zostało, czyli Z N O H dwa razy wzięte plus dwa O H minus, daje nam to Z N O H cztery razy wzięte dwa minus. Pierwszy to jest zapis cząsteczkowy, drugi zapis jonowy pełny, trzeci zapis jonowy skrócony. Jak możemy w ogóle nasze wodorotlenki otrzymać? Pierwszym sposobem jest metal plus woda, daje nam wodorotlenek plus wodór. Działa to tylko dla metali pierwszej i drugiej grupy, oczywiście bez berylu. No to lecimy. Weźmy sobie sód plus wodę, no i daje nam to wodorotlenek sodu plus wodór. Mamy dwójkę przed H dwa O, po prawej stronie mamy trzy, więc piszemy sobie dwójkę przed N A O H, żeby było parzyście i teraz mamy cztery wodory po prawej, więc musimy pisać dwójkę tutaj i jeszcze dwójkę przed sodem i wszystko się zgadza. Drugą reakcją może być na przykład wapń plus woda, daje nam wodorotlenek wapnia, czyli C A O H dwa razy wzięte, no i wodór. Dlatego ta strzałka w górę, ponieważ wodór jest gazem i się wydziela i ulatnia do góry. W tym przypadku mamy dobrą sytuację, wpisujemy dwójkę tylko przed H dwa O. Drugim sposobem otrzymywania jest tlenek metalu plus woda, tylko dla pierwszej i drugiej grupy ponownie, bez tlenku berylu. Daje nam to wodorotlenek. Na przykład, czyli tlenek sodu plus woda i teraz już nam daje w czystej postaci wodorotlenek bez żadnych wodorów, wody i tak dalej. Dwójeczkę przed N A O H i wszystko się zgadza. Tlenek wapnia plus woda, jeszcze spróbujmy, daje nam to wodorotlenek wapnia i w tym przypadku wszystko się zgadza. Trzecim sposobem jest wodorek, oczywiście bez wodorku berylu i tylko dla pierwszej i drugiej grupy, plus woda. Będzie to na przykład wodorek sodu plus woda i w tej reakcji otrzymujemy wodorotlenek oczywiście oraz wodór. I uzgadniamy, weźmy sobie jeszcze wodorek wapnia plus woda i znowu mamy wodorotlenek, czyli C A O H dwa razy wzięte plus H dwa. Dobra, mamy dwa tleny po prawej, więc po lewej wpisujemy dwójkę przed H dwa O, no i musimy dwójkę tutaj wpisać. No ale jak otrzymać wodorotlenki nierozpuszczalne w wodzie lub wodorotlenki amfoteryczne? No jedynym sposobem jest strącenie osadu. Tak, z drugiej strony nie otrzymamy wodorotlenków zasadowych. Dlaczego? No dlatego, że strącamy osad, a wodorotlenki zasadowe nie tworzą osadu, więc nic nam się nie strąci. Więc tym sposobem nie jesteśmy w stanie otrzymać wodorotlenków zasadowych. To lecimy. Weźmy sobie na przykład na warsztat siarczan sześć berylu.
Beryl jest na plus drugim, siarczan sześć jest na minus drugim, więc nic nie musimy wstawiać. Dodamy do tego zasady sodowej i daje nam to wówczas wodorotlenek nierozpuszczalny w wodzie plus sól, czyli N A dwa S O cztery, bo jest to reakcja podwójnej wymiany. Sód jest na plus pierwszym, to na minus drugim, więc na krzyż, dlatego N A dwa S O cztery plus wodorotlenek berylu, czyli B E O H dwa razy wzięte osad. I uzgadniamy. Po prawej stronie mamy dwa sody, więc po lewej też muszą być dwa i reszta nam się zgadza. Zapis jonowy. Siarczan sześć berylu się rozpuszcza, więc będzie to B A dwa plus plus S O cztery dwa minus plus zasada sodowa jest rozpuszczalna w wodzie, nie musimy nawet sprawdzać. No i daje nam to siarczan sześć sodu jest rozpuszczalny w wodzie, dwa N A plus plus S O cztery dwa minus, no i nie rozpuszcza nam się wodorotlenek berylu. No i skracamy to, co się powtarza. W tym przypadku będą to kationy sodu i aniony siarczanowe sześć. I zostaje nam, że B E dwa plus plus dwa O H minus i otrzymujemy wodorotlenek berylu. I w tej reakcji zawsze powinniście dostać taki zapis, czyli kationy tego metalu łączą się z anionami wodorotlenkowymi i otrzymujemy związek, czyli wodorotlenek nierozpuszczalny w wodzie. To tyle na dziś. Przygotowałem jeszcze dla Was zadanie do samodzielnego rozwiązania. Rozwiązanie jak zawsze znajduje się w opisie do filmu, zachęcam do przeczytania go. Gdyby pojawiły się z Waszej strony jakieś pytania, jestem oczywiście do dyspozycji. Możecie pisać również na moim Discordzie, link w opisie. No i co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Siemanko!